Dobra, zróbmy sobie w takim razie opening tego egga. Zobaczymy, może wypadnie jakiś huge pet. Boże, epiki, na litość boską, co to jest? Dawać mi jakiegoś mythicala, zobaczymy, czy coś dostaniemy fajnego. Oczywiście gram na wersji hardcore, więc jest trudniej zbierać te pety. Kurde, dawać mi tu jakieś, boże, wampiry. Rainbow Vampire, czyli to tak trochę średnio. Dobra, wracajmy do openingu. Ale słuchajcie, i on chyba coś zrobił z szansami na te pety, bo strasznie słabo je... Żadnego mityka jeszcze nie dropnąłem. Tylko Grim Reapery. Tak, to jest kopia jeden do jeden, prawie, praktycznie jeden do jeden update'u, który był. Dodał tylko tego Huge'a, szkieleta, czy Grim Reapera. To jest Grim Reaper, Huge Grim Reaper. To jest jeden pet free to play, który został dodany nowy, a tak to, to jest jeden do jeden stary event, co był rok temu. Straszna kaszana, powiem wam. O, to nie wiem, mógł, to, to mógł w ogóle update'u nie robić, jak zrobił takie dziadostwo. Break five Giants Pumpkin, żeby odblokować deskę, Boże. Te Pumpkin Giant. No dobra, otwórzmy sobie jeszcze. Ale lagi, Jesus Christ, ta gra to jest jeden wielki lag. Może masz notification wyłączone? Zaraz zobaczymy. P, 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 p. No ale kurde, nie mam szczęścia, słuchajcie, do openingu. Słabo. Ale. No dobra, zróbmy taki giga opening. Słuchajcie, jestem teraz na normalnym trybie. E, I mam bardzo dużo tych coinsów, no kilkadziesiąt bilionów, więc spróbuję wydropić teraz te dwa huge. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie wiem, czy to jest e, jakby wykonalne, no ale kto wie, może się uda. Niestety ten update jest totalnie słaby. Powiem wam szczerze, że no lipa tutaj grać w coś takiego. No ale co zrobić? Może, może, może na normalu mi się uda tutaj coś, coś, coś zgarnąć fajnego. Dajcie mi znać proszę, czy chcielibyście też tu jakieś inne gry po, poza Robloxem na tym kanale, bo szczerze mówiąc to, to nie wiem. Mining Simulator dwa, nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał. Ja też liczyłem na to, że będą pety, nowe pety i przede wszystkim lepsze od tych petów, które mamy teraz, nie? No ale cóż. To są te same pety, dokładnie jeden do jeden te, co były w update'cie w tamtym roku. Oprócz tego Huge Grim Reapera. Shark Bite dwa. Stumble Guys.
The Sims cztery. Za sześć minut update w Rebirth Champion X. No ja tam, tam mógłbym popatrzeć, co się tam dzieje w sumie. C S G O kiedyś grałem, no. Fortnite. Cats Go Fishing? Zapytaj się teraz widzów lub na odcinku kolejnym. Cats Go Fishing jest taki, wiecie, no już starą gierką szczerze. Wiem, że to nagrywał ten Flotar, nie wiem, czy skończył serię. Bo dopiero teraz mi mityk wypadł. Ciekawe. Fortnite, Customy, C S G O, Cats Go Fishing. Kurde, nie wiem. Bo wiecie, trochę było hejtu na mnie, jak zacząłem nagrywać te gry inne niż, niż jakby, wiecie, Roblox. Przecież może bym zaczął nagrywać różne gry i zobaczymy, jak się to przyjmie. No nie wiem, zobaczymy. Kurka, moja córeczka płacze. Nie wiem, czy nie będę musiał kończyć za niedługo. E, Wojan chyba dawno nagrywał Cats Go Fishing, tak mi się wydaje. Ja mam na nick na Discord Brot. Co się dostanie co godzinę? Jakiś prezencik niby, no ale to takie... Pamiętasz Kogamę? Miło cię widzieć. Kanał, kolejny kanał robić? Nie, to już G T A, Minecraft. Dziękuję, Ada, za życzenia, dziękuję. Pet zwykły bije więcej niż pet hardcore, bo on to przyciął, Radku. Kurka, no słuchajcie, już nie otwieram już tego.